Cześć. Chciałem Wam powiedzieć o mobbingu. Powołam się na sytuację jednego kolegi. Zadzwonił do mnie i zaczęliśmy rozmawiać. Okazało się, że chciał się zwolnić z pracy, a kierownik czy kierowniczka powiedzieli mu, że musi pracować 3 miesiące. Taki miał okres wypowiedzenia i musi tyle pracować. Nie mógł się dogadać za porozumieniem stron. Dla niego ta praca była już zmuszeniem do pracy. Nie chciał po prostu tam pracować. Powody były różne, kierownik go dręczył, cały czas się na nim wyżywał, ciągle mu dogadywał. W ogóle doszło do mobbingu. Co gorsze, zgłosił to dalej, no niestety ciężko, bo stwierdzili, że nic się nie dzieje i on taki po prostu jest. Ja nie mówię o szybkim tempie pracy, tylko po prostu już ganianiem. Cokolwiek byś nie zrobił dobrze, to po prostu przyszedł do ciebie i ciągle źle, ciągle źle. Cały czas miał problem do niego. Muszę wam powiedzieć, nie możecie porzucać pracy, bo możecie dostać w tym momencie dyscyplinarkę. Będziecie zwolnieni dyscyplinarnie. To może już rzutować na inne zatrudnienie w pracy. Co innego jak tam pracujecie krótko, to nie ma problemu. Ale uważajcie również, bo jak będziecie mieli wrednego pracodawcę, może żądać odszkodowania od ciebie, że poniósł jakieś tam straty przez ciebie, że ty do pracy nie przyszedłeś. Wiemy, że niektórzy po prostu porzucą pracę, mają dość, są mobbingowani, w ogóle mają dość psychicznie, więc w ten sposób mogą zareagować. Na to też uważajcie, bo prawo jest po dwóch stronach i tutaj bardzo bym uważał na to wszystko. Jeśli porzucisz pracę, a krótko pracowałeś, to wiadomo, nie musisz dawać tego świadectwa pracy do następnej pracy, w której się zatrudniasz. Gorzej jak już pracowałeś tam długi czas, no to wtedy może być duży problem. Kolejną sprawą, jeśli pracodawca utrudnia wam wypowiedzenie umowy, nie chce podpisać za porozumieniem stron, jeśli macie problemy zdrowotne, możecie się powołać na artykuł 55. Nie znam go dokładnie, nigdy nie wpisywałem w okres wypowiedzenia artykuł 55 i powód zwolnienia. Jeśli ktoś korzystał, dajcie znać w komentarzu. Chodzi o to, że w trybie natychmiastowym możesz rozwiązać z pracodawcą umowę bez wypowiedzenia i możesz na drugi dzień już nie przychodzić do pracy. Ale musisz udowodnić, że pracodawca naruszył twoje zdrowie i w ogóle zagrażało to twojemu zdrowiu w pracy, czy ogólnie inne przyczyny związane z twoją osobą, że narażał ciebie na niebezpieczeństwo. Tutaj wystarczy dobrze przedstawić jakieś problemy zdrowotne lub inne czynniki związane z pracą, która bardzo szkodliwie na ciebie działała. Dlatego na ten temat się za bardzo nie wypowiem, bo nie korzystałem z tego artykułu. Przeważnie pracodawcy godzili się za porozumieniem stron, chociaż były też przypadki, że chcieli mnie przytrzymać w pracy, tylko że tu trzeba też mieć trochę odwagi, ale mówiłem jasno, że po prostu nie będę w niewolniczej pracy pracował, nie będę pracował jak niewolnik i nie chcę się w tej pracy pracować. Dobrze tutaj podać powody pracodawcy, dlaczego takie rzeczy robisz. To jest trudne do powiedzenia, ale czasem trzeba być bardzo szczerym i powiedzieć w ten sposób. Uważajcie, bo pracodawcy się strasznie oburzają wtedy, jeśli powiesz prawdę w oczy. W ten sposób załatwiasz sprawę, przedstawiasz wszystkie argumenty. No i do widzenia, zwalniasz się. Nie dotyczy to osób, gdzie faktycznie nie mają osoby stanowiska pracy, żeby przeszkolić kogoś, bo tutaj przeszkolenie Pracownika, ok, wszystko jest w porządku, ja rozumiem, jak ktoś nie ma pracownika, ale nie, że są pracownicy i cię na siłę trzymają. Tu są tacy pracodawcy, że na siłę cię trzymają, bo im się prawnie to należy, 3 miesiące będzie cię trzymał, żebyś się nie zwolnił z pracy, żebyś nie dostał nowej pracy. On po części się do ciebie przyzwyczaił, a jeszcze jak miał taką osobę, na której jeszcze zyskiwał, na której dobrze zarabiał, no to tym bardziej może ci utrudniać życie, żebyś nie zmienił tej pracy. Kiedy jeszcze doświadczasz mobbingu w pracy, to możesz mieć duże utrudnienie ze zwolnieniem. Taki pracodawca narobi ci tyle głupot, dlatego bardzo na to uważać i dobrze wszystko sobie tutaj przygotować. Gorzej jak jesteś przez pracę wykończony psychicznie. W tym przypadku trudno trochę racjonalnie myśleć, co zrobić, ale dobrze mieć osobę, która ci pomoże. Jak nie dajesz rady, nie możesz się zwolnić, to idź na zwolnienie. Mówię tutaj o zwolnieniu lekarskim. Dobrze również otoczyć się ludźmi, którzy ci naprawdę pomogą. Nie, że w innej pracy będzie gorzej, bo możesz wpaść z deszczu pod rynnę. Nie słuchaj takich ludzi. Uciekaj od takich ludzi. Oni ci nie pomogą. Jak będą ci mówić, że inni mają gorzej, nie słuchaj czegoś takiego. To ty masz gorzej i musisz zatroszczyć się o siebie i poszukać nowej pracy. Oczywiście możesz trafić złą pracę. Dobrze mieć tutaj przygotowany jakiś budżet awaryjny, żeby mieć trochę zaoszczędzonych pieniędzy. Wiadomo, czasy są teraz różne, ale mówię ogólnie. Jak masz jakąś gotówkę, ktoś ci pomoże, możesz liczyć na kogoś, słuchaj, nie ma problemu, spokojnie to przejdziesz. A jak nie, to zwolnienie lekarskie i na zwolnieniu lekarskim szukasz pracy. Jeśli masz w tym czasie okres wypowiedzenia, to tym bardziej szybciej ci to zleci. Takiemu pracodawcy dasz do zrozumienia, że pracować tam nie chcesz. Poza tym pracować w takiej firmie, gdzie masz 3-miesięczne wypowiedzenie, gdzie jeszcze jest praca toksyczna, to można się wykończyć. Przy okresie wypowiedzenia możesz czuć jeszcze większe problemy zdrowotne czy problemy psychiczne. Po zwolnieniu z pracy możesz też się czuć źle przez jakiś czas, a dlatego, że po prostu jeszcze dochodzisz po starej pracy, że zostałaś zwolniona czy zwolniony. Poza tym wszystko sobie przypominasz, co tam było. Do tego jeszcze, aby doszły problemy finansowe, no to też może się wszystko nawarstwić. Jak jeszcze z bliską osobą masz złe kontakty, tym bardziej wszystko się może nawarstwić. Dlatego ważnym jest, że jak masz dobrą relację z bliskimi osobami, tym bardziej sobie ze wszystkim poradzisz. Robiłem takie rzeczy nieraz i muszę powiedzieć, że żona była zupełnie spokojna o to. Ona wiedziała, że ja znajdę pracę, widziała, że ja zawsze szukam pracy, choć było czasem ciężej, dogadywaliśmy się między sobą. I tu jest najważniejsze. Nie było czegoś takiego, że zaraz był atak, co ty zrobiłeś, rzuciłeś pracę, zwolniłeś się z pracy. Nie. Było ciężko psychicznie, zwolniłem się z pracy. Nie wytrzymywałem tego, miałem dość, podejmowałem decyzję, że zwalniałem się z pracy. Jeśli o tym mowa, jesteś w związku małżeńskim, czy w ogóle w jakimś związku, gdzie dogadujesz się dobrze, dobrze przeliczyć cały budżet domowy, czy na przykład jak się zwolnisz z pracy, czy dacie z jednej wypłaty rady. Chociaż mówię o tym, że będzie bardzo ciężko, trzeba się przestawić na inne tory i jeśli dacie radę, no to wtedy możesz podjąć takie kroki. Bo trzeba wszystko wziąć za, przeciw, żeby nie było większych problemów, jak masz dotychczas. Kiedy nie masz wsparcia przy bliskich osobach, no to wtedy może być jeszcze większy problem. Nie dość, że zwolniłeś się z pracy, to do tego nie masz wsparcia u bliskiej osoby. Mąż czy żona, czy rodzina patologiczna może tym bardziej cię dobijać, bo będą ci robić wyrzuty, Że jak ty mogłeś postąpić i podjąć takie decyzje, dlaczego ty się zwolniłeś, jak ty się utrzymasz i będą tak ci gadać i gadać, dobijając ciebie. To tym bardziej może utrudniać i zniechęcać cię do podjęcia nowej pracy. Nie dość, że w pracy byłeś mobbingowany, miałeś tam źle, to jeszcze żona czy mąż cię dobija. Czy nawet sama rodzina. Jeszcze jak masz rolę ofiary, jeszcze najgorszego drania, to tym bardziej będziesz tak dobijany. Polecam na tyle, ile jest to możliwe, szukać gdzie indziej rozmowy. Jak masz jakieś fajne osoby, fajnych kolegów czy koleżanki, z nimi porozmawiać na te tematy, bo reszta to cię w ogóle nie zrozumie. Jak mają takie patologiczne życie, nigdy w ogóle ciebie nie zrozumieją, bo stwierdzą, że tak jest wszędzie. Ja ci jeszcze raz podpowiem. Nigdzie nie jest tak samo. Może być podobnie, ale nigdzie nie będzie tak samo. Może być tylko lepiej. Ale jest coś ważnego, co muszę ci powiedzieć. To się też sprawdziło podczas terapii, że jeśli idziesz do następnej pracy, twoja osobowość może ułożyć podobne zachowania tych ludzi, że może ci się wydawać, że jest tak samo. Bo jak będziesz miał podobne osobowości, możesz mieć podobne problemy. To dotyczy relacji między ludźmi. Nie dotyczy to samej pracy. Każda praca jest inna, wszędzie są inne zwyczaje. Tak jak mówiłem, może być podobnie, ale zawsze jest inaczej. Ty musisz przepracować parę rzeczy u siebie, żeby to zmienić. Czasem jest bardzo ciężko to zmienić, ale żebyś był na to przygotowany, że schemat zachowań może się powtórzyć. Kiedyś przez przypadek znalazłem się w jednej firmie, rozmawiałem z jednym kolegą, on powiedział, że ma tutaj luzy. Pracował prawie po 12-14 godzin dziennie. On powiedział, że ma luzy. A kiedy go zapytałem, jak się pracowało w poprzednich firmach, on powiedział po 12-16 godzin. Tutaj pracuję mniej, 12-14. Dla mnie to było nie do przyjęcia. Posłuchałem, popracowałem kilka dni i tyle mnie widziano. Pytali, jaki był powód, dlaczego jeszcze zdziwieni byli. Powiedziałem otwarcie, nie będę tyle godzin pracował. Nie jest to bajka, tak było, możecie mi nie wierzyć, ale tak niektórzy pracowali. Nawet nie byli świadomi, że inna praca może być lepsza. Co jeszcze gorsze jest, to lęk przed nową pracą. Pracując w obecnej pracy znasz wszystko. Nawet jak cię mobbingują, źle się czujesz, jesteś dobijany czy dobijana. Ty wszystko znasz. Ty znasz swoich wrogów, wiesz, jacy oni są, wiesz, jacy są ludzie i to wszystko znasz. To środowisko znasz i to dla ciebie jest bezpieczne. Strach przed nowym jest jeszcze gorszy, jak chcesz iść do nowej pracy. Tam nie wiesz, co będzie, jak to będzie. Myślę, że dochodzi jeszcze tutaj współuzależnienie. I to bardziej trzyma w obecnej pracy, że boisz się podjąć krok, żeby zmienić pracę. Później jeszcze do tego, jak dojdą jakieś tam problemy, no to tym bardziej możesz się denerwować. Ojej, dlaczego ja odszedłem z pracy, dlaczego ja to zrobiłem, żeby nie winić się. Jak już podejmiesz taką decyzję, że odejdziesz z pracy, żeby już nie obracać się za siebie. Skoro podjąłeś decyzję, to znaczy, że było ci tam źle. Żeby się nie obracać, iść do przodu, nie wyjdzie, szukasz następnej pracy. Doradzam jeszcze jedno, jeśli miałeś dobrze w pracy, a poszedłeś za pieniądzem, to odradzam to. Czasem lepiej zarobić mniej, a czuć się dobrze, szczególnie my jako DDA i z rodzin patologicznych mamy gorzej z tym i lepiej zarobić mniej, a czuć się dobrze w tej pracy. Oczywiście bez wykorzystywania. Gdybyś zobaczył, że inni dużo więcej zarabiają od ciebie, no to już jest coś nie tak. Dlatego tego też pilnować. I tak jak wspomniałem, dobrze mieć swój budżet awaryjny, bo To bardzo pomaga. Widziałem nieraz w swojej sytuacji to, bardzo mi to pomogło. Chociaż uwaga, bo pieniądze bardzo szybko uciekają. Jest to możliwe, jak masz wsparcie osób, którzy pomagają ci w tej sytuacji, naprawdę dużo lepiej to przechodzisz. A jak znajdziesz swoją pracę, powiesz, podjąłeś dobrą decyzję, że zmieniłeś tą pracę, bo czujesz się lepiej, jest fajniej. Oczywiście zawsze są plusy i minusy. Przed zmianą pracy zawsze mogę ci powiedzieć jedno. Weź sobie kartkę, zapisz wszystkie minusy, jakie są w obecnej pracy. Jeśli tych minusów jest bardzo dużo, no musisz podjąć decyzję tak albo nie, albo zaakceptować to i pracując dalej, albo szukasz, zmieniasz pracę. Być może będzie lepiej. Lepiej coś zmieniać w swoim życiu, niż cierpieć i być cały czas w tym samym miejscu. Nawet jak będzie źle, to powiedziałeś sobie jedno, próbowałeś coś zmienić i szukasz dalej, aż trafisz tą pracę, w której dobrze się pracuje. Ja stawiam na pierwszym miejscu atmosferę w pracy. Pieniądze są na drugim miejscu, chociaż są też ważne, ale stawiam je na drugim miejscu. Nawet jak troszkę mniej zarobię, to też nie jest nic złego. Atmosfera w pracy jest dla mnie najważniejszą sprawą, a nie, że idziesz jak za karę, ojej, bo muszę tam iść pracować, znowu będę widział tą, czy tamtą, czy tamtego, że znowu będzie mnie denerwował, znowu będzie mnie wkurzał, będzie przychodził kierownik, będzie przychodził szef, mnie wkurzał. Na tyle, ile to jest znośne, można przychodzić do takiej pracy. Jeśli tym bardziej cię to męczy, przychodzisz sfrustrowany z pracy, trzeba myśleć o zmianie pracy, jeśli nie da się już z tym nic zrobić.